Cześć, tutaj kolejna lekcja informatyki. Z racji, że ten czas przebywania na kwarantannie się trochę przedłuża, musimy prowadzić te zajęcia, więc każdy, każda klasa otrzymała na platformie edukacyjnej szkoły podstawowej naszej swój kurs. Kurs, do którego hasła dostaniecie drogą librusową, czyli każda klasa ma swoje hasło do swojego kursu, tak żeby mm, nikt inny nie wszedł na nasze zajęcia. Dzisiaj prosta lekcja, prosta lekcja o kompresji plików oraz o wykorzystaniu dwóch klawiszy, klawisza Shift i klawisza e, bodajże Control. Zobaczymy, do czego służą. Głównie chodzi o użycie klawisza Shift i co to jest folder skompresowany, jak wysyłać więcej załączników pocztą i tak dalej, i tak dalej. Przejdźmy więc do prostego zajęcia. Każda klasa, czyli kiedy się loguję na platformie, już mam swój profil zweryfikowany, szukam sobie stronę główną, informatykę i załóż, załóżmy, że jestem w klasie czwartej A. E, hasło do kursu, żeby się zapisać do kursu, wystarczy to raz zrobić, e, jest podane Wam na Librusie. Każda klasa ma swoje hasło, ja tutaj wpiszę to hasło, które jest przypisane do klasy czwartej A. Kiedy się zapisuję, pojawia mi się kurs i mam tutaj plik. E, mam tutaj filmik obejrzyj zadanie, następnie mam ściągnij spakowany plik i oddaj spakowane archiwum ze zmienionymi nazwami. I postaram się właśnie tak prowadzić te zajęcia, że na początku będzie dosyć krótki film. Postaram się, żeby one zawsze były maksymalnie dziesięciominutowe, z od razu napisaniem, zaznaczeniem co, czego ma dotyczyć dane zadanie. Na początku postaram się to robić. Tutaj jest proste. Mamy ściągnąć spakowany plik. Nazywa się on zip. Pobieram go. Będzie on u mnie na pulpicie albo w dokumentach, w zależności gdzie, gdzie go zapisałem. Mam zip? Nie. Gdzie on mi się zapisał? Gdzie on mi się tutaj podział? Sprawdźmy, sprawdźmy. Jeszcze raz może kliknijmy i zobaczmy. Nie no, zapisał się na pulpicie, ale gdzie on mi się tu ukrył? A już go widzę. Pojawił się na drugim ekranie. Jest tutaj mój plik zip. Czasami on się nazywa zip, zip jeden, w zależności ile razy ten plik został pobrany na pulpit. W nim znajduje się, znajdują się dwa pliki zdjęciowe. I zobaczcie, taki plik zip to jest folder skompresowany, już dosyć znany, bo kiedy pobieram kilka załączników naraz, przeważnie pobiera mi się w takim jednym folderze, żeby to w sposób łatwy sobie po prostu gdzieś przegrać. I mam tutaj dwa zdjęcia. Nie mogę sobie takich normalnie otworzyć, nie mogę im zmienić nazwy, bo zadanie dotyczy tego, że chcę, żebyście zmienili nazwę tym plikom E, odnosząc się do tego, co zawierają, i z powrotem je wrzucili do tego pliku. I zobaczcie, ja mogę zaznaczyć te dwa pliki, mogę sobie je tutaj przenieść i na razie jakbym przepuścił tutaj mm, mysz, to bym skopiował te pliki. Natomiast trzymając klawisz Shift, zmienia mi się zamiast kopiuj, widzicie, przenieś. I właśnie o to chodzi, że mam sobie te zdjęcia przenieść. Pojawiły się one na drugim ekranie, ale już je tutaj mam, ale zniknęły, zniknęły, widzicie, z tego folderu. I tutaj otwieram sobie to, ten obrazek, naciskam lekko lewym przyciskiem myszy na nazwę tego pliku i nazywam, że to jest urząd, tak, bo jest to urząd. Otwieram sobie drugi plik, co przedstawia jakieś ptaszysko, więc piszę, piszę sobie ptak. I co mam z tymi plikami zrobić? Mam je sobie zaznaczyć, mam je przenieść do tego folderu. Jeżeli nie będę korzystał z klawisza Shift, widzicie, jest kopiuj, więc pliki z pulpi-, na pulpicie pozostaną. Natomiast jak przytrzymam Shift, zmieni się mi na przenieś. I z pulpitu one znikły i wrzuciły się tylko do tego, tego folderu. Następnie plik nazwać swoim imieniem, na przykład nazywam się Maciek, czy Maciek, tak? I prosiłbym, żeby wrzucić ten plik na platformę. Czyli tutaj jest oddaj spakowane archiwum ze zmienionymi nazwami. Tutaj sobie klikam dodaj zadanie. W tym momencie pojawia mi się taka niebieska strzałka i w to pole przeciągam z pulpitu mój folder ze zdjęciami, w które, które są już ze zmienioną nazwą. Klikam zapisz zmiany i zadanie wypełnione. Postarajcie się coś takiego e, zrobić, czyli prosta rzecz. E, oglądamy film, czyli ten, <laughs> e, łapkę można zostawić, lajka. E, następnie pobieracie plik zip, otwieracie go z shiftem gdzieś, przenosicie pliki na zewnątrz tego pliku, e, zmieniacie nazwę tym plikom, wrzucacie z powrotem te pliki do pliku zip, następnie zmieniacie nazwę tego folderu na swoje imię i przerzucacie je na platformę, tak jak to przed chwilą zrobiłem, czyli tutaj. Tu pobieramy, tu plik oddajemy. Yy, chyba tego nie ma widać. O tak. Tutaj pobieramy, tutaj oddajemy. A pliczek ma się nazywać naszym imieniem. Myślę, że, że dosyć to proste. Spróbujcie. Eee, I dla mnie takie zadanie jest potwierdzeniem, że, że jesteście, że udało się zalogować na platformę i jest to już jakieś osiągnięcie, więc trzymajcie się i e, tyle na dzisiaj. Cześć.